Dzień dobry, witam w vlogmasie numer trzynaście. Ja pędzę szybko, jak widzicie, jestem już ogarnięta i pędzę szybko do piekarni po bułki na śniadanie. Dzisiaj mamy wyjazd z Levi's. O godzinie dziesiątej zbiórka, a jest siódma czterdzieści pięć, więc lecę szybko po rzeczy na śniadanko, zrobię śniadanko i jeszcze muszę się spakować, muszę Eryka obudzić, bo Eryk jeszcze smacznie śpi, możemy mu pozazdrościć. Wydaje mi się, że dzisiaj będzie naprawdę mega fajnie. Jestem na dworze, jest tak, wiecie, ponuro, jeszcze nie jest tak dokładnie widno, jasno. Eryk! Wstawaj. Jest, zrobiłam śniadanko i zaraz musimy wyjeżdżać. Siedzimy w aucie, dosłownie zaraz podjeżdżamy pod Pałac Kultury, ponieważ tam jest zbiórka. Wszyscy się widzimy i stamtąd odjeżdżamy. Jesteśmy już pod Pałacem Kultury. Ledwo widać. Vlogmas, hello! Hello! Cieszycie się na wyjazd z aktywnościami zimowymi?
Mega.
<laughs> Jest cała ekipa.
Shotgun siedzę z Bagim.
O, shotgun siedzę z Karo.
O, shotgun. O ja, ale super, zobaczcie, jakie mamy prezenty na siedzeniach, wow. Dostaliśmy na siedzeniach każdy taką torbę od Levisa i mamy tutaj po prostu śniadanko. To jest jakiś, ojo, taki ala kompocik chyba, co? Ciasteczka. Tutaj, moi kochani, mamy kanapeczkę na drogę, na śniadanko. I uwaga, czapa, żeby nam było ciepło. Ładnie ci. Pasuje ci pod kolor yy, oczu.
Oczu.
Chyba jakoś.
O, przywitaj się z vlogmasami.
Zobaczcie, jakie ładne czapeczki dostaliśmy.
No i zajebiście Slim Shady.
Ej, ej, mega fajna. Ona ma taki trochę vibik, jakby ci mama zrobiła na drutach. Mega fajna.
No. No to lepiej.
No, czarna, mega.
Być jak ze szkoły.
Wyjeżdżamy spod Pałacu Kultury. Levi's, ale ładne, zobaczcie.
Przyjechaliśmy wszyscy tutaj w takie ładne miejsce, trochę jak na wsi, wszystko ładnie wygląda. I przyjechaliśmy tutaj z Lewisem i mamy bardzo dużo atrakcji takich zimowych przygotowanych, typu na przykład morsowanie, sauny. E, wiem, że jest tutaj jeszcze showroom Levisa, więc pewnie zaraz będziemy wybierać sobie jakieś outfity, e, wspólny świąteczny obiadek.
Ej, to jest zawsze moje przywitanie.
Yeah.
Stary Fortnite.
Serio?
Się...
Fortnite.
Okej.
Fortnite ściąga mi się na internecie Karoliny.
Są serki dla niemięsnych i kiełbaska dla mięsnych. Chyba tu wegańska.
Co?
Łyżeczkę.
Jesteśmy właśnie w showroomie Levi's i będziemy mierzyć rzeczy i wybieramy sobie wszyscy e, jakieś itemki. To są moje Jeryka torby. Wszyscy w itemach od Levi's.
Thank you, Levi's.
Jesteś zadowolony?
Tak.
Siema, vlogmas. E, mamy, mamy tutaj właśnie przekąski.
Antek, zrób coś.
Chodź, zrobimy stary ten test tego.
O, to się chyba nakłada na talerz.
Testować jedzonko na imprezie Levisa.
I co, Eryk, dobre? Dobre?
Kurwa łeb.
Hmm?
Dobre? Mhm. Ubraliśmy się już w rzeczy od Levisa. Zobaczcie, mam taki polarek na teraz. Będziemy zaraz chodzić po całym terenie, robić kiełbaski na ognisku, są jeszcze sauny, można morsować. Nie wiem, czy się przekonam, ale zobaczymy.
Co? Tak.
Bierzemy teraz kiełbaski i idziemy na ognicho. Tutaj właśnie na tym terenie, jak możecie zobaczyć, tam z daleka, zaraz tam podejdziemy. Tutaj są sauny i od razu możecie tutaj morsować, na tym stawie chociażby.
A tam jest do morsowania, jest drabinka nawet.
No tak, tutaj na tym tym. Tutaj są te sauny, do których możemy sobie wejść.
Będziesz morsował?
No tak, nie? A ty?
Chyba, ja nigdy nie morsowałem. Ty, ty morsowałeś z
Nie? Ja morsowałem.
Ja, chcia
Aleksem, nie?
Tak, na minus dwunastu morsowałem, kumacie?
ja chciałam, ale chyba jednak nie. Wow.
Serio, wtedy była kurwa koszmar, więc teraz to jest teoretycznie luz, ale tak piździ z drugiej strony.
No, dlatego mnie to strasznie zniechęca po prostu.
Uważaj.
Nie, one nie gryzą.
Ale fajny. Morsujemy! Morsujemy! A właśnie biegnie się przebrać.
To nie są właśnie takie skarpety, żeby wchodzić w skarpetach do wody?
Nie, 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 nie.
Maksymalnie sto trzy.
Zobaczcie, tu czekają na nas ręczniki, skarpetki, jak wyjdziemy z wody, żeby było nam mega ciepło.
Maksymalnie. No, tak, no bo wiecie. I wtedy zmieniasz.
No. Schowasz, a, a nie masz torebki?
No, albo wy... Niech słabe wyginą pod ciepłą pierzyną. Zwycięzcy mają czuć chłód. Nie, czy mróz.
Mróz.
Zwycięzcy mają czuć mróz.
Mróz.
Idziemy morsować!
Mru... Chłód zwycięstwa.
Jesteśmy już poprzebierani i idziemy zaraz morsować. W ogóle to jest taki klimat na tym całym terenie, jest bardzo ładnie.
Ja mogę czarną, jak chcesz.
Ale dobrze, taki właśnie grzewczy.
Yy, będzie ci ciepło mega.
No.
Bycia, to nie jest w ogóle pianka.
Wiem, ale chodzi o to, że przylega do ciała i...
Łukasz, go, go, idziemy, Łukasz, szybciej, Łukasz.
To będzie mi jeszcze bardziej zimno, to będzie mi dotykać właśnie mokry materiał.
Łukasz, Łukasz.
Chciałam, żeby było brzuchol widać.
Stresujesz się? No stresuję się, mega się stresuję, szczerze mówiąc.
Łukasz, idziemy. Dobra, chodźcie do
Szczerze mówiąc, stresuję.
nagrywa.
Wychodzimy właśnie.
Odmarzają mi stopy! Do góry, kurwa, zwycięstwo jest nasze!
Dobra, czekaj.
Jezu, jak to jest pięknie! Wyobrażacie sobie morsować w takim miejscu? Z przyjemnością.
O kurwa, nie.
Co?
Stary, jest lód pod spodem.
No to się roz...
Nie, to jest...
Jo, jak to jest ładnie.
Coś tam foteczka? Mhm. To już ta sauna jest?
Cześć.
Czy to jest jakieś...
Eryk, jedziemy, tak?
Patrzcie, jak tutaj Levis wszystko ładnie przygotował.
Jedziemy. Dzień dobry, dzień dobry.
O mój Boże, jak ładnie.
Cześć. Siemano, Macie. Idę, Karo, twój kameraman idzie.
Uwaga, słuchajcie, Karo wchodzi jako pierwsza.
Trzymaj, trzymaj się do końca drabinek.
Jaki hardcore.
Do końca, do końca. Poczekaj chwilę teraz. Poczekaj, poczekaj.
Ej, czemu ona nie wzdychnęła?
Raz, dwa, trzy i zanurz się do...
Co jest?
Nie!
Do głowy.
Dawaj, Karo!
Ale bez rąk.
Ręce trzymaj na yy, drabince. Jeszcze, jeszcze zanurz się niżej.
Nie.
Troszkę niżej.
Me, dla widzów, dla widzów!
Karo, dla widza, dla widza!
Jest.
Oje.
Nie czuję nic.
Co, panie Piotrze, wszystko tu dobrze?
Ja muszę szybko, bo ja już czuję, że jestem zimna.
Zapraszam do sauny panią.
Dobra, Oliwia, wjeżdża Oliwia. To z sauny, wjeżdża. Proszę bardzo, Eryczku. I na górę, na bombę.
Do sauny. Wchodzimy, wchodzimy.
Jest poniżej linii, kurwa, oporu.
Wchodzimy, wchodzimy.
Oddychaj, oddychaj. Raz, dwa, trzy, zanurz się z barkami razem.
Ej, dziewczyny słowa nie powiedziały. <laughs> Eryk, no musi.
Mocno. Dawaj. Lodu się nie ma. Dawaj, zanurz się.
Dawaj.
Przytrzymaj jeszcze, przeczekaj chwilę. Wychodzimy.
Wykurwiam stąd.
Wychodzimy. Wychodzimy. I wchodzimy do sauny.
Łe.
Kreweta.
Moja kamera.
Ja do...
Wow.
No.
Uważaj, bo to jest tak.
Dawaj.
Maciek już wylazł na ten.
Co ja?
Dobrze, dobrze.
Wylazłeś już.
Ale mi kurczą, ale mam skurcz stóp.
Nie, tu jest serio.
Zajebiście.
Bagi chyba zacznie morsować w Warszawie.
Takie życie przed oczami
Tak.
Forsowałeś kiedyś to.
No, Bagi też.
Bułka z masłem.
No nie wiem.
Czy najpierw powinno się być na seansie, a potem wchodzić do wody?
Tak.
Okej.
O!
Uuu. I co, Maćku? Jak jest?
Ciepła woda?
Ciepła?
<laughs>
Dwa, jeden.
Idziemy się teraz przebrać. Boże, Eryku, uważaj, bo tu jest skos. Żebyś mi nie wywalił e, kamery.
Dobrze, widzę, widzę.
I to był pierwszy raz morsowania w takim pięknym miejscu tutaj.
I co, fajnie było?
Ale, ale wiem, że nie próbowałam na plaży.
No.
Tylko, tylko na stawach, takich, w takich miejscach.
Ale fajnie było?
No.
Podobało ci się?
No, a tobie?
Mi też. Też.
Tu są konie? Były konie, osiołki. Teraz jest trochę już tak... Ci, one dalej tam są?
Nie wiem, czy są.
Jesteśmy po morsowanku, a teraz przyszliśmy wszyscy na e, wspólny taki świąteczny obiadek. Tutaj jest tak ładnie wszystko nakryte. Jak przyjemnie. Zobaczcie, tu jest strefa, gdzie mogliśmy robić obrazy, tam e, kustomizować jakieś swoje itemy od Levisa.
Cześć, vlog.
Hejka! Tutaj pić winko.
Wracamy właśnie z, ze zdjęć, chodź, bo chcę coś powiedzieć. Idziemy teraz na obiadek i chciałam powiedzieć, że do tej pory uznawałam, że event Bossa to był po prostu topka, najlepsze i dalej tak uważam, ale Levi's jest na równi z tym.
No.
Dwa najlepsze eventy, na których do tej pory byliśmy, serio.
To, to też nie jest event, nie? To jest bardziej takie wyjazd, takie wyjazd z marką.
Znaczy tak, ale, no ale zorganizowany przez... Wtedy też był zorganizowany wyjazd z Bossem.
No tak, ale bardziej w jakimś celu promowania danej rzeczy, a tu nie promują nic, to jest po prostu wyjazd.
Ale tu promujemy markę, powiedzmy.
No, no tak, tak, tak.
Ale tak czy siak uważam, że topka i oby takich więcej i mam nadzieję, że będzie jeszcze okazja kiedyś na taki przyjechać. Serio, mega fajnie.
Yeah.
Zanosimy nasze torby i lecimy do Warszawy. Siedzimy w Uberze, wracamy już, ale dojechaliśmy do Warszawy. Hej moi kochani, my już jesteśmy w Warszawie, w mieszkaniu. Eryk śpi, padł po prostu. Ja też jestem mega zmęczona, szybko zgrywam ten materiał, żeby sobie coś pomontować i chyba też pójdę na jakąś niedługą drzemkę. Ale co, przed końcem jeszcze musimy wylosować kalendarz adwentowy. Jesteśmy już na miejscu, wybaczcie za tak okropne światło, ale lampa mi się rozładowała i nie mam zbytnio czasu, żeby ją naładować. Ale lecimy dalej, odpalam vlogmas numer jedenaście i uwaga, jest pięćset trzydzieści siedem komentarzy, więc e, bardzo duża konkurencja. Szybko ładuję wszystkie komentarze. O nie, wyszłam z tego. Czekajcie, wszystkie komentarze są do załadowane jeszcze raz. Losuję, mam nadzieję, że nie wyjdę. Gdzieś tam zaczęłam na środku, więc równe szanse. I stop. Dobra, i mamy taki komentarz. Eryk w końcu ładne włosy. O! Przy okazji komplement dla Eryka, dziękujemy bardzo. Wygrywa Adriana Kus. Gratulacje. Sprawdzamy szybko, co tym razem jest w kalendarzu adwentowym. Okej. I mamy tutaj tak. Karmeksik. Z Nyxa y, brokat taki y, na powieki. I do tego naszyjnik. E, gratulacje. E, odezwij się do mnie na Instagramie, a jeżeli ty chcesz wygrać w kalendarzu adwentowym, to skomentuj film swoim nickiem z Instagrama, obserwuj mnie na Instagramie Ery- Eryka, subskrybuj mój kanał i widzimy się jutro. Pa!